My jedziemy.
Proszę?
Czemu my już jedziemy? Ale czemu my już jedziemy?
No jedziemy, bo musimy szybciutko pojechać, bo
Nie, nie jadą, nie jadą za nas?
musimy załatwić. Yy... Mama nas odbierze, zostawimy auto, jak pan mechanik będzie mógł pomóc. Witam kochani serdecznie. Kochani, taki pilny kontakcik, jak będzie możliwość tutaj kogoś z was. Oczywiście proszę was o modlitwę, jak najbardziej wierzących, a nie wierzących nawet. Proszę was też, jakby macie jakieś namiary na, tutaj na adres, który napisałem na górze yy, yy, w Niemczech, bo brat był u mnie w odwiedzinach, przyjeżdżał, pojechał z synem do, do znaczy wracał do, do domu, do Francji i w połowie Niemiec auto mu stanęło, coś tam się, jakiś trysk czy coś, no nieważne, nieważne kochani. Ważne to jest teraz, żeby Pan Bóg postawił jakichś ludzi, może tam, jak będzie możliwość. Dlatego robię tego kró- krótkiego live'a, kochani, prosić was o, o, o wsparcie w modlitwie, kochani. Wiadomo, no nic tragicznego się nie stało, ale no siedzą od wczoraj w nocy daleko od domu, daleko od y, jakiegoś y, po prostu człowieka, który by mógł zrobić ten, ten auto. Znaleźli jednego człowieka, Niemca, który tam powiedział, że za dwa tygodnie dopiero będzie, będzie robione, yy, będzie mógł zrobić. Więc yy, proszę was tutaj z całego serca o udostępnienie tego linka, albo może ktoś z was już jest gdzieś tam, yy, który gdzieś tam mieszka blisko właśnie tego miejsca, żeby można było naprawić te auto w miarę szybciej niż dwa tygodnie, bo nie wiemy, czy to tutaj mamy przyprowadzać auto. Kochani, łączmy się w tym, zobaczcie, to jest właśnie dlatego robię tego live'a, żeby was zachęcić, że w różnych sytuacjach się znajdujemy, ale oczywiście dziękujemy Bogu, bo te doświadczenia nas kształtują, te doświadczenia nas uczą czegoś, kochani. Dziękuję Bogu, że to jest właśnie te uczniostwo, to jest te właśnie pokazywanie, jak chodzimy w Panu Bogu, czy ufamy Mu we wszystkich sprawach, czy tylko ufamy Mu, yy, kiedy jesteśmy bezpieczni w jakimś miejscu i tylko mówimy: Panie Boże, fajnie, halleluja. Dlatego, kochani, modlę się za was od razu i dziękuję, że mogłem tego live'a zrobić. Z synusiem tu jestem, jedziemy do mechanika, dlatego, kochani, nie patrzę tak tutaj na, na telefon, bo muszę kierować, więc nie będę tutaj was stresował, yy, że, że nie patrzę na drogę, <clears throat> tylko patrzę tutaj na was. Dlatego, Panie Jezu, ja Ci dziękuję za ten czas, dziękuję Ci, Boże, że mogę tutaj jechać z synusiem do mechanika. Będziemy pytać, jak on to widzi, czy mógłby to szybko zrobić, a jak tutaj będzie możliwość yy, zadziałać tam gdzieś bliżej i Tadeusz będzie mógł podjechać tam, albo jakoś ktoś by go scholował, to by było super, chwała Bogu, niech będzie. Ja po prostu chcę szturm zrobić, żeby każdy wiedział, że we wszystkich sprawach oddaję Bogu chwałę i we wszystkich sprawach możemy się łączyć, nie tylko spotkania biblijne, ale też i spotkania pomocy, pomocy każdego, każdego, w każdej sytuacji, więc kochani, dziękuję Bogu za to i wierzę, że, że teraz odzywa się ktoś, kto jest w pobliżu i może być fajne świadectwo na chwałę Boga. Dziękuję Bogu za to, że takie wspaniałe świadectwa robi, kochani. Cieszę się tym, raduję się, że możemy się tutaj łączyć, że jest nas tu tak bardzo dużo, że jesteśmy porozrzucani po całym świecie, możemy się po prostu mobilizować w modlitwie, oddawać Bogu chwałę i widzieć, jak Bóg wspaniale działa, kochani. Raduję się i cieszę się, że jestem tutaj teraz i jadę tutaj do mechanika, zaraz będę pytał, ale was proszę, kochani, wierzę, że już jesteście w modlitwie, wierzę, że jesteście już gorliwymi wojownikami. Kochani, dziękuję za wasze świadectwa, dziękuję za to, że jesteście. Modlę się też za wszelkie wspólnoty, które potrzebne są w Nowym Sączu, za Waldiego. Waldi, pozdrawiam cię, dziękuję Bogu za ciebie, że po kilku miesiącach oglądania Słowa Bożego, jak czytam, stwierdziłeś, że chcesz zmienić życie, że chcesz pozostawić te stare chlaństwo, ćpaństwo i powiedziałeś: Boże, uratuj mnie, uratował cię i halleluja, dziękuję za twoje świadectwo. Panie, dziękuję za ludzi z Katowic, którzy tam mają wspólnoty, kościoły, którzy właśnie znajdą ci, którzy właśnie szukają tego miejsca. Jestem tak wdzięczny za braci, którzy tutaj ze mną są, którzy działają. Każdy w różnych miejscach jest. To jest coś cudownego, kochani, mieć braci koło siebie, który każdy w różnych y, sprawach działa. Jeden od tego, drugi od tego. Każdy coś robi, kochani. I to jest niesamowity, to właśnie niesamowity obraz tego, tej Bożej wspólnoty, kochani. Chciałbym, żeby każdy z nas wiedział, że jesteśmy wszyscy wyjątkowi i każdy ma obdarowanie. Ciesz się z tego obdarowania, którego masz. Nie narzekaj, nie psiocz, nie bądź zazdrosny o jednego, drugiego brata, tylko bądź cały czas skupiony na Jezusie Chrystusie, a będziesz widział wspaniałe owoce, kochani. Chciałbym, żeby, żeby, żeby każdy z was, nie tylko ja, ale każdy z was widział wspaniałe owoce, kochani. To, że świadectwa mogę opowiadać nieustannie, to po to, żeby was zachęcić do tego, że ty tak samo możesz robić. I naprawdę, kiedy będziesz zanurzony w Niego, tak jak ja teraz jadę drogą, patrzę na drogę, bo muszę jechać do celu, tak zawsze patrzę na Jezusa. Są problemy, teraz, które właśnie doświadczamy. Właśnie teraz sytuacja brata, który brat do mnie dzwoni: bracie, potrzebuję pomocy, stanęło mi auto, policja mnie scholowała do jakiegoś zakładu, zakład mówi dwa tygodnie, nie wie, czy jeszcze zrobi. Więc kochani, nie możemy czekać, dwa tygodnie brat nie będzie stał z synem, gdzie oni muszą do pracy i wszystkie rzeczy. Choć cieszymy się, choć radujemy się w Panu, że w ogóle Tadeusz jest taki spokojny, mówi: Marcin, chwała Panu, <laughs> To jest po prostu piękne. Cieszymy się. Pan ma swój plan, nawet że wróg wykorzystał to i nas po prostu rozwalił gdzieś auto, ale Bóg jest dalej taki sam, nigdy się nie zmienia, kochani. Panie Jezu, ja się dziękuję za to, że Ty się nigdy nie zmieniasz. Dziękuję Ci za mojego synusia, że tu jest i ze mną jedzie do mechanika. Ja też muszę zostawić auto, nie rozwaliło mi się, ale już jest po prostu do, do wymiany kilka części. Panie Jezu, dziękuję Ci, że możemy służyć sobie i wierzę, Ojcze, że Ty już dotykasz serc tych ludzi, którzy mają pomóc w tej sytuacji. Bo po to jesteśmy, aby się łączyć w modlitwie. I dziękuję za braci, że się modlą. Dziękuję za siostry, za wojowniczki, za to, że działają, służą. Dziękuję za dzisiejszy dzień. Proszę przyprowadź dzisiaj na spotkanie, które jest w Teen Challenge, Panie, aby też mogli przyjść ludzie, którzy potrzebują wsparcia. Kochani, powiem wam kolejne świadectwo, jak już jestem tutaj, jeszcze mam kilka minut do, do dotarcia do celu, że zgłosił się Pan po, po właśnie... Po, po tym zakończonym evencie i kochani, i potrzebował pomocy, potrzebował wsparcia. Na drugi dzień, kochani, wyjechał w Polskę tam do misji takiej chrześcijańskiej, która będzie wspierała go dwadzieścia cztery na dobę. Kochani, to jest niesamowite. Dla jednej osoby, pamiętajcie, będziemy głosić, będziemy śpiewać, będziemy rapować, będziemy krzyczeć głośno, chwała Bogu niech będzie. On jest wielki, On jest cudowny. Wykrzykujcie cały czas, wykrzykujcie. On jest dobrym Bogiem, On cały czas chce wam pokazywać, nam, wszystkim, że On jest żywy, że On jest realny, że On przyprowadza tych, którzy mają być zbawieni. Abyś nie myślał w swojej religijnej myśleniu, tak jak każdy z nas. Ja też oczywiście myślałem, że muszę jakieś zrobić uczynki, muszę robić coś, chodzić do kościoła, leżeć krzyżem na, na posadzce, aby Pan Bóg, że aby Panu Bogu się spodobać. Panu Bogu się nie spodobasz, nie ma takiej możliwości, bo Pan Bóg już wszystko wykonał. On ci tego nie każe. To, to nakazuje człowiek, który po prostu robi takie rzeczy, aby robić już, y, jakieś uczynki, żeby czuł się lepiej. To jest nasze ego, to jest nasze ja znowu się włącza, a Bóg tego nie chce. Bóg chce twojego serca i mojego, abyś skierował na Niego wzrok i powiedział: Boże, ja chcę Cię kochać. Tak jak ja zawsze mówię, Panie, pokaż ludziom, jak się Ciebie kocha, tak jak mi pokazałeś. Mi pokazał w prosty sposób, kiedy zapytałem: Boże, jak ja mam Cię kochać? Powiedział do mnie: Marcin, tak jak teraz to robisz, czytaj słowo, uwielbiaj mnie, ciesz się ze mnie, patrz cały czas na mnie, a ja będę prostował twoje ścieżki. I On prostuje od sześciu lat moje ścieżki każdego dnia. Nawet nieraz błądzę, nawet nieraz upadnę. Mówię: Panie, Tobie się to nie podoba, wybacz mi, przepraszam Cię. Dziękuję za moją rodzinę cudowną, że mi dałeś, że mogę opiekować się nimi. To, to ja jestem teraz tutaj kapłanem na tej ziemi, aby pokazywać to, co Bóg włożył w moje serce. Włożył w moje serce, abym patrzył na Niego, pokazywał świadectwo, a inni ludzie patrzą i nie musisz im opowiadać o Bogu. Przestań już opowiadać o Bogu, pokaż im uczynki, Pokaż, co robisz. Ktoś powie teraz, Marcin, mówiłeś nie uczynki. Ale kiedy jesteś w Bogu, te uczynki są z Boga. To nie są z nas, to są z Niego, na Jego chwałę i nie możesz się chlubić, żeby nie było to, że ty teraz robisz uczynki dla Pana, jesteś lepszy. Ja nie jestem lepszy, ty nie jesteś lepszy ani gorszy. Pan Bóg jest najważniejszy. Jezus Chrystus uratował nas, każdego z nas. Dlatego cieszmy się i radujmy, że możemy dzisiaj wstać i chwalić razem Boga. Chwalmy Boga. Ja już dojeżdżam, kochani, będę kończył. Proszę, udostępnijcie ten link. Jak się odezwie ktoś, to super, jak nie, to i tak chwała Bogu, bo wiem, że Bóg już rozwiązanie ma. Trzymajcie się. Syneczku, czy chcesz coś jeszcze powiedzieć? A pozdrowić? A buziaczka przesłać? Taką? Co? <laughs> Kochani, trzymajcie się. Do usłyszenia. Niech Bóg da dobry czas dla was, dla waszych rodzin, abyśmy wszyscy mogli cieszyć się z tego, co już dostaliśmy od Niego. A co dostaliśmy? Nowy dzień. Nowy dzień dostaliśmy, kochani. Cieszmy się z tego. Otworzyłeś oczy, masz ręce, masz uszy, masz nos, masz dzieci, masz rodzinę. Największe bogactwo. Ktoś wczoraj do mnie mówi: cześć Kazik, nie poznałem cię, będziesz bogaty. Ja mówię, już jestem bogaty, zobacz, kto koło mnie jest. Moja żona i moja, mój syn, mojej córki jeszcze nie ma, jest w domu. Największe bogactwo. Wstałem i widzę swoją rodzinę. To jest największy skarb, jaki może być. Pierwszy kościół, pamiętaj, kochany człowieku, kochany bracie i siostro, pierwszy kościół to dom, to rodzina. A później Pan Bóg ci pokaże wiele rzeczy. Kochani, trzymajcie się, bo muszę wychodzić i iść do mechanika i dziękuję Bogu, że On już rozwiązanie znajduje i pomoc już jedzie z nieba. Pa, pa, kochani, do usłyszenia.